Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G O D made me this cold, and I'm talking like no degrees.
W moim życiu dzieje się wiele, jest wiele osób, które mi w tym wszystkim pomaga, bo jak sami wiecie, to jest praca dwadzieścia cztery na godzinę na dobę. Jest Igor, jest, jest, e, jest moim kolegą i pomaga mi nawet i w codziennych e, obowiązkach i ogarniać tor, czy różne rzeczy robimy razem, po prostu jest to odciążenie.
Cieszę się bardzo, że mogę z Dominikiem tak współpracować, że tak powiem, bo bardzo dobrze na tym korzystam. Mogę sobie trenować, podpatrywać, co Dominik robi, jak to robi i dzięki temu ja mogę być coraz lepszy dzięki temu.
Nie no, Igor jest skromny, ale e, tak jak mówi, no jak zadzwonię, to, to rzuca wszystkie swoje plany i jest, jest ze mną, robimy rzeczy razem, pilnuje na próbach, mierzy czasy, jedziemy na trening robić, że jest towarzystwo do, do trenowania. Tam jest Grzesiu, on mi ogarnia fury, robi za mechanika, jak nie mam nikogo, a jak jestem w Polsce, no to Grzesiu jest e, fachową ręką do, do serwisowania motocykla. <laughs> Kiedy ja tu ostatni raz byłem?
O Boże.
Chyba na Hero Challenge.
Na mistrzostwach, co było, no na mistrzostwach świata. Cztery lata temu.
cztery lata temu.
Cztery? Cztery lata temu, no. Stadion, co trenowałeś.
Tak, tak, tak.
No, no.
To było przed Hero Challenge.
Tak. Przed Hero Challenge, no.
Hero Challenge było ale cztery lata.
Tak, tak. No, cztery, cztery.
Kupę czasu.
Gave me the view. I had to put in my time for the T V ain't coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. You some kind of carry that homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I've been running, keep it gunning, stop the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on a
Albo się lubi, albo się nienawidzi. <laughs> My tam jakoś od lat się już dogadujemy ze sobą. E, nawet te pierwsze kroki Super Enduro gdzieś tam Dominik stawiał. No i można by powiedzieć, że gdzieś tam razem stawialiśmy te pierwsze kroki, gdzieś tam tor pierwszy pomagałem Dominikowi zbudować. A teraz jak przyjeżdża do Polski i nie ma swojego mechanika, to gdzieś tam czasem poprosi mnie o pomoc i pomagam mu z jakimiś takimi grubszymi tematami w motorze. Przygotowuję mu triala, jego endurówki, także fajna sprawa. Też jestem zawodnikiem, riderem, staram się to robić w miarę profesjonalnie i pomagamy też Dominikowi, to jakby w ogóle nie jest dla mnie ujma, wręcz przeciwnie. Jakieś tam kolejne doświadczenia, pewna wiedza, wiadomo, to jest profesjonalny zawodnik na najwyższym poziomie. Też od niego nieraz czerpię jakieś tam informacje, ustawienia, więc, więc fajna sprawa.
Powiem tak. No, także otaczam się małą ilością osób, ale oni mi pomagają. Jestem mega wdzięczny za to. Jest mój tata, który pomaga, rodzina, siostry. Oczywiście jest Tadek, który pomógł, no, wskazał, wskazał kilka rzeczy i, i też mnie dopuścił do siebie, co, co dało mi możliwości właśnie takie e, podpatrzenia niektórych rzeczy i liźnięcia tego. No, z Tadkiem znamy się już dosyć sporo. E, odkąd jestem w Hiszpanii, to trenujemy razem i no, lubimy razem trenować. Trenujemy triala, hard enduro, super enduro, wszystkie motocykle. I jestem za to wdzięczny po prostu.
Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma get into it first. Said I'ma get into it. I can't break, that's the thing about me. I won't put these goals on freeze. I can't break, that's the thing about me. I won't put these goals on freeze. You cannot stop me. I need this spinach and broccoli. Termination like a Rocky. Lifting heavy, no spot, please. Body back and beating, then I get away scot free. Then I'ma take control, unbreakable. I sense the flex, the shakes is cold, the grace is more. Plus it's really the motivation, so it's that you
Zrobione. Siema, siema, jesteśmy z powrotem w Kielcach na torze. Kolejny trening na czterech kołach. Jesteśmy tutaj z ekipą Grzesiu, Igor. Eee, zmagamy się teraz z problemem A B S-u. Eee, jak nie, nie zdołamy sobie z tym poradzić, to będzie po prostu ostra jazda na torze. Jest słoneczko, eee, tor ciasny, jest kilka szybkich, szybkich sekcji, więc trenujemy, kręcimy kilometry <laughs> i próbujemy znaleźć problem i nauczyć się samochodu, co nie jest łatwe, ale jest fun, słuchajcie, mamy fun, bawimy się, jeździmy. Już dzisiaj buty wleciały, nie wiem, czy wam jestem w stanie pokazać, ale buty są. Eee, więc czucie samochodu coraz, coraz to lepsze. Bawimy się.
I'm too drunk to think, to think that I won't make it alone, but I can do it on my own. Despite their senseless saying, I don't wanna read their Sunday papers, and I don't wanna see their fun faces. I don't wanna know how the story goes. No, I don't wanna know, no. I don't wanna hear.
To będzie chyba tak jechać, bo to nic, nic nie zrobimy, kurwa.
Są wiatraczki do chłodzenia hamulcy, które przykładamy zawsze do, do wystudzenia. Zakuta M K z e, M trzy E dziewięćdziesiąt silnik, quick shifter, hydrołapa, kubły z atestem, pasy z atestem. Eee, tak jak mówię, wszystko jest wyrzucone z zewnątrz, jest sama klatka, goła blacha, jest letko na maksa. Cały dach jest letki, letki, letko, letko, letko. Kolejne zmagania dzisiaj to e, urwany wydech. Wszystko. Wszystko tutaj lata. Jest bardzo głośno, ale pracuje niesamowicie na torze. Klei się niesamowicie na tych slickach. Opona slick hard z tyłu, Pirelli z tyłu, z przodu mamy Goodyear. Sam nie wiem, jaka to jest mieszanka. Moim zdaniem medium. Dzisiaj jesteśmy na standardowych klockach, więc nie hamuje to tak dobrze jak racingowy.
Teraz ta słabsza kupa jedzie.
Ale tak się to wszystko prezentuje. Sportowe zawieszenie. Doklikane. I działamy. Temperatura w środku jest tak wysoka, że GoPro nas ee, nie chce nagrywać. I oczywiście opony. Nie zaczynamy, nie zaczynamy treningów od nowych opon. Najpierw muszę wyjeździć e, kilometry na używkach, więc tutaj mam takie po pięćdziesiąt procent bieżnika do dojeżdżenia. Tak, tak samo to działa w motorsporcie na czterech kołach, że taki zawodnik porządny, który się ściga, wyrzuca opony po wyścigach, czy tam po różnych odcinkach, gdzie jeszcze one mają Gdzie one mają trz-, przelatane pięćdziesiąt procent bieżnika, no to tak są <laughs> sprzedawane po taniości do amatorów, gdzie w tym przypadku jestem amatorem. I lecimy, lecimy na ostrą jazdę bez A B S-u, więc szykuje się ostra jazda. Lataliśmy B M ką. Ja w tym tygodniu zostało mi troszeczkę treningów na motorze, nie będzie ich dużo. W sobotę już jedziemy na sześciodniówkę jako kadra Polski, z czego jestem olbrzymie wdzięczny. Dziękuję za powołanie. I co? Tutaj polataliśmy dzisiaj, doświadczenie do, do kieszeni chowamy. sto pięćdziesiąt kilometrów zrobione po torze w takim racingowym tempie, więc sporo, dużo to koncentracji kosztuje, <laughs> więc zmęczony mentalnie, ale też fajnie trening. Eee, I co?
I takie rzeczy.
Jeszcze dodam, jeszcze dodam na szybko, że mieliśmy problem z kontrolą A B S, więc do, na dohamowaniach nie mieliśmy zupełnie trakcji.
Czekaj.
Eee, po prostu jak za mocno się wcisło pedał, e, hamulca, no to auto wpadało w poślizg i jak na szynach jechaliśmy. Więc, e, połowę dnia tak przejeździłem i też nie było kontroli trakcji na, e, akceleracji, czyli na wyjściu z zakrętów, więc taka, tak jak mówiłem już, e, jazda na wyższych, e, bez, bez wybaczenia błędu. I trzeba było nauczyć się troszeczkę delikatności w tym wszystkim, ale no tak jak mówię, z przygodami, bez wydechu wracamy, ale, ale z-, zajebisty dzień. Em, I B M K póki co naprawdę się spisuje, prowadzi się bardzo, bardzo dobrze. Jak go-kart, można powiedzieć. Pracuje mega ramą i zawiasowo jest mega poustawiana i na tych slickach robi po prostu niesamowite rzeczy i, i fajnie się nią jeździ.